After you lose that fight to me, I promise you, you'll be saying, Wu Dan, then Shaolin. I can't represent Shaolin. You're one of Shaolin's best students. After I beat you, we'll see your master, Jie Shen. Right. In that case, no more pussyfooting around. Come, let's fight.
To jest nasze oleskie podziemie. Historia na oczach się dzieje. Sieje, jeje, dzikie stado, nieokiełznane plemię. Rozwijam skrzydła, kiedy pod nie wieje gawron. Używam języka, kolejne uderzenie w podniebienie. Wiersze piszę piórem, coś tam sobie skrobię jak kura pazurem w sumie. To nie mainstream, a pamiętnik sztuki podziemnej. Permanentnie, codziennie, niezmiennie, głęboko siedzi we mnie. W nocy we dnie, uszczypnij mnie, czy ja nie śnię, bo to we mnie drzemie. Gdzie jest archeolog? Pytam się ciebie, z kamienia łupie serce. Jak bardzo chcesz, to chętnie się podzielę. Na tych, co na tak i na tych, co na nie. Niepodzielnie śmiało dzielę. Robię wjazd na dzielnie, czołem dzielnie. Nie ma to jak dom, jestem u siebie. Rozdział za rozdziałem rozdzielę, dzieło za dziełem mielę chętnie. To upamiętnię bezwzględnie, nie jest mi to obojętne cięcie. Robię to zawzięcie, zacięciem, wiedzie element z elementem. To jest mój old school, moja stara szkoła ziomal. Słowak skład, ekipa dobra, bita piona. Na ławkach, na klatkach, na blokach. To jest mój old school, moja stara szkoła ziomal. Słowak skład, ekipa dobra, bita piona. Na ławkach, na klatkach, na blokach.
After you lose that fight to me,
To jest mój old school, moja stara szkoła ziomal. Słowak skład, ekipa dobra, bita piona. Na ławkach, na klatkach, na blokach. Jestem z tego miasta i głośniej to nastaw. Już to postawiłem, nadszedł czas, żeby odebrać zastaw. Prosto od rdzenia, od korzenia, więc nie wykorzeniaj. Gadka rdzenna, podpiera kolumna. Odkrywam siebie nowy świat jak statek Kolumba. Dziki jak Afryka Pumba, zwinny jak puma, ciągle sobą naturalnie, bez autotuna. Robię to za darmo sępie, ale nie na darmo, bo tym tętnie, na wysokim tętnie. Namiętnie czuję miętę, jak za partnerkę, ubraną w panterkę, za którą dałbyś uciąć sobie rękę. Oddać można nerkę, wątrobę i płuca. Okruca bomba, uwaga, bo naciąga jerychońska trąba. Szarpie się w sobie szarpane sumienie i zszargane nerwy i pewnie opinia. Na luzie w bluzie, więc się nie spinaj. Jestem tym typem typa tego typu, co typów rozkminia. Wtopiony tak jak orzeł w reszkę, jednocześnie kameleon dwóch stron medalu nie widać.
To jest mój old school, moja stara szkoła, ziomal. Słowak skład, ekipa dobra, bita piona na ławkach, na klatkach, na blokach. To jest mój old school, moja stara szkoła, ziomal. Słowak skład, ekipa dobra, bita piona na ławkach, na klatkach, na blokach.
What's the meaning of this?